Siemanko, tutaj Daria i witam na kanale Darlivka, oczywiście Daria i Oliwka z kanału Darlivka. Dzisiaj jedziemy sobie na spontaniczny majówkowy wyjazd. Wstaliśmy i Dawid mówi, pakujcie się, jedziemy. No to się spakowaliśmy i jedziemy. Jedziemy do, jedziemy do Starachowic, potem na drugi dzień znowu będziemy w Radomiu. No i zobaczymy, pozwiedzamy sobie, mam nadzieję, że będzie coś fajnego i obowiązkowo przystanek na lody po drodze, prawda?
Tak!
To jedziemy!
Na świderki!
<laughs>
Czekoladowo-waniliowe, ulubione moje.
Dobra, no to jeżeli nasz vlog Wam się spodoba, to pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my już lecimy po Staśka.
Tak! <laughs>
Jedziemy.
Elo!
Nie możemy się wybrać normalnie, bo ciągle o czymś zapominamy, ale już jest dobrze, bo jesteśmy w aucie, spakowani, wszystko jest, aparat, y, Oliwka, Stasiu, ja, Dawid jeszcze krąży, wszystko zabiera. No mam nadzieję, że y, vlog z naszego wyjazdu Wam się spodoba, postaramy się pokazać jak najwięcej fajowych rzeczy. Do celu zostało nam chyba z czterdzieści kilometrów, właśnie zatrzymaliśmy się na stacji. Dawid przyniósł nam mini rogaliki, Stasiu bardzo długo spał, teraz się obudził, więc musi naładować baterię. No i co, zaraz niedługo Wam pokażemy naszą miejscówkę, a jutro mieliśmy jechać do Radomia, ale chyba wybierzemy inne miejsce i wszystkiego oczywiście dowiecie się na filmiku. A może zrobimy dwa vlogi z tego wyjazdu. My już na miejscu, ale troszeczkę pozmieniały nam się plany, dlatego że od razu po przyjeździe tutaj mieliśmy zwiedzać Bałtowski kompleks turystyczny. Tam jest dinopark, jest sabatówka, coś związanego z czarownicami, jest zwierzyniec, mini zoo, dmuchańce, place zabaw, w ogóle mnóstwo atrakcji dla dzieci i tam jest naprawdę podobno super, ale mamy godzinkę drogi stąd do tego miejsca, a jak przyjechaliśmy tutaj o piętnastej, ten park jest do osiemnastej, więc troszeczkę się nie opłacało, dlatego zdecydowaliśmy, że jutro poświęcamy cały dzień na ten Bałtów, na ten bałtowski kompleks turystyczny, park rozrywki. Będziemy zwiedzać, ja oczywiście zabieram Was ze sobą, biorę aparat i będziemy robić superowego vloga. Stasiek, nie kąpiemy się jeszcze teraz, za wcześnie jest. Nie, misiu, nie, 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 nie. Oliwka tutaj próbuje być w topce w Sliterio.
I byłam w topce na pierwszym miejscu, ale przegrałam.
Byłaś na pierwszym miejscu, no to my trzymamy za ciebie kciuki, żebyś znowu była w topce. Dawaj, atakuj, atakuj go, jej! My zaraz ruszamy na kolację, a do tej...
Obiad!
Obiad? Stasiek oczywiście robi remont, tam już coś rozwala, widzę.
Yy, fotel, krzesło sobie wysunął. Byliśmy już na super sali zabaw, na takim figloraju, kulki były i tak dalej. Pokój zabaw. O, Stasiu, złożyłeś krzesło, no jak fajnie. No i byście widzieli, co Stasiek zrobił w tej sali zabaw. To jedno małe dziecko zrobiło taką demolkę, że jak tam ktoś wejdzie po nas, ja tam trochę sprzątałam, ale... Powiem Wam, że taki wyjazd to mi się mega przyda. Po prostu zdobędę milion pomysłów na nowe odcinki i przede wszystkim tak trochę odpocznę, bo tak dawno nigdzie nie wyjeżdżaliśmy. Stasiek, co ty tam znowu robisz? No nie, chociaż ze Staśkiem to tak trudno odpocząć, wiecie? Mamy nowy dzień i jedziemy do Bałtowskiego Kompleksu Turystycznego. Wczoraj się nie udało, bo za mało czasu byśmy mieli na zwiedzanie, a tam pewnie zejdzie nam z cztery godziny. Tak myślę, że z cztery. I oczywiście wszystko pokażę Wam na vlogu.
Jesteśmy już w Bałtowie. Zobacz, Stasiu. Nie, tak, no. No, mama, ja chcę go prowadzić. Chcę tego. Chcę to. Go. Ja chcę to.
Jak nie pójdzie, to już nie wrzucę.
Tu są squishy, Oliwka.
Chcę to.
Stasiek już coś ma.
To, nie, to są squishy na telefon.
Ku...
No kręć, kręć, kręć.
Nie.
Zobacz, co masz.
O, fioletowa Oliwka.
Leciałem dwa zero, spokojnie.
To.
Dobrze.
Nie, to jest misio jednak chyba. E, u, e. Idziemy po śladach dinozaurów. Tak. <laughs>
Nie ugryziecie?
Nie.
Oliwka, zgubiliśmy Stasia.
Tam jest. Biegamy, biegamy, biegniemy po śladach.
Pogoda nam dopisała, więc będziemy zwiedzać. O trzynastej chyba coś. Mamy autobus do Minizo i teraz sobie chodzimy i zwiedzamy te dinozaury, więc będziemy Wam wszystko pokazywać. Bierzemy go do domu?
Tak.
Jak go nazwiesz?
Tirtek.
Titek?
Tirek, tirek.
<laughs> To jest celofys.
A.
No.
Coś zjeść.
Coś zjeść? Nie, jeszcze nie.
No to idziemy.
Oliwka jest przewodnikiem. Ma mapę i prowadzi.
Idziemy tam. Tam.
Co mamy zobaczyć?
To wszystko. Idziemy do T-Rexa.
Do T-Rexa? Który to jest?
Rexa idzie. Tam.
Co to, Stasiu?
Mm.
Co to za dinozaury? I co będziesz pokazywać?
Jajko wielkie.
Tak.
Ej, Oliwcia, to poczekaj, bo ja muszę iść z drugiej strony, dobra?
Dobra.
Powiem wam, że na razie jest super i mega polecamy. Dopiero zaczęliśmy to zwiedzanie, a już tyle było atrakcji i wszystkiego, więc polecamy naprawdę tutaj przyjechać. Wow!
Wow! To chodzi do nas.
Chyba nas zaatakuje.
Napisz się.
Ale Oliwka zarządziła przerwę. Teraz będziemy zwiedzać Sabatówkę, czyli taką wioskę czarownic i ja wchodzę sobie tam na górę do tego domku czarownicy. No fajnie, fajnie. Trochę mi się kojarzy, wiecie z czym? Z tym domkiem w Minecrafcie, jak są te bagna i te domki czarownic są takie. Ale o, fajnie. Fajnie jest, fajne widoczki. W ogóle to jesteśmy w Górach Świętokrzyskich, także zobaczcie. Możesz tak no już, tylko rób tak.
No.
A, Oliwkę woła jeszcze.
A chcesz z Oliwcią usiąść?
Usiądź koło piesku.
Chodź, siadaj, Oliwka. Pieski?
Pogłaskaj pieska, Stasiu. <laughs> Ale tu chyba ktoś powinien być.
Kręć. No.
Chyba tak nie stanie.
No to robisz dwa przysiady.
Stasio!
O, o!
Nie, cztery!
Polecenia!
Polecam.
Teraz wchodzimy z Oliwką do tunelu.
Chodź.
Myślisz, że będzie jakaś czarownica?
Chodźmy tu. Chodźmy tu na razie.
Poczekaj.
O matko, ale ja jestem za duża na ten tunel, ała!
Ła.
Ale fajnie. O, tutaj jest strasznie, Oliwka.
Nie, ja lubię.
Powiem wam, że jest naprawdę super, pogodę mamy super i jest tutaj tyle, mnóstwo rzeczy do zwiedzania. I ten zwierzyniec jechaliśmy autobusem, naprawdę mega. Bardzo mi się podoba i super, że tutaj przyjechaliśmy. Oliwka, bo tam czarownica siedzi. Wracaj szybko! <laughs> No takie ćwiczenia na majówkę. Ja idę schodami. Jak chcesz, to możesz tam zejść. No i na tym skończymy naszego majówkowego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobało. Naprawdę polecamy ten bałtowski kompleks turystyczny. To, to chyba dobrze mówię. Było mnóstwo atrakcji, fajowych rzeczy. Super się ubawiliśmy i spędziliśmy tam naprawdę mnóstwo czasu. Więc jeżeli vlog wam się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A ja już się z wami żegnam i do następnego. Pa!